Ale dzisiaj nudny dzień. Niedziele w Hong Kongu są zazwyczaj bardzo spokojne, dlatego że tutejsze życie imprezowe jest dość hardkorowe i albo w niedzielę ludzie jeszcze kontynuują jakieś afterparty, albo po prostu śpią. No i wydaje mi się, że moi znajomi też odchorowują imprezy, dlatego że napisałam chyba do 10 osób. Jeszcze nikt nie odczytał moich wiadomości, a jest godzina 16. Za każdym razem, kiedy mam taki leniwy dzień i nie wiem za bardzo, co ze sobą zrobić, to po prostu stwierdzam, że zjedzenie pizzy będzie na pewno dobrym wyjściem. I nigdy się nie mylę. Nareszcie mam śniadanie. Wzięłam sobie pizzę na wynos, dlatego że restauracja jest pełna, a jakoś nie mam ochoty siedzieć w tłumie. Dlatego poszukam sobie jakichś schodków i myślę, że gdzieś zjem na świeżym powietrzu. Chociaż świeże powietrze to w zasadzie taki trochę żarcik nieśmieszny. Tutaj jakaś kolejka się zebrała, zaraz zobaczę, co tutaj sprzedają takiego niesamowitego, że ludziom chce się czekać. Nie mam pojęcia, co takiego niesamowitego sprzedawali w tej piekarni, ale wiem, że nawet gdyby to były najlepsze ciastka na świecie, to nie chciałoby mi się stać. W Hong Kongu jest taka specyfika, że jeżeli otwiera się jakieś nowe miejsce, nowa restauracja, nowa piekarnia, kawiarnia, to po prostu są okropne kolejki i jest mega szał. Jest mega szał na to miejsce. Ludzie czekają po 2-3 godziny. Często śmiesznie to wygląda w porze lunchu, dlatego że większość pracowników tutaj ma przerwy godzinne, z czego jakieś 45 minut przy dobrych wiatrach spędzają czekając na wolny stolik w restauracji. Znalazłam schodki. Czas zjeść.
Udało się. Pierwszy mały sukces dzisiaj osiągnięty. A mianowicie moja koleżanka nareszcie mi odpisała. Doszła do siebie po imprezie, jest 6:30 i udało mi się znaleźć towarzystwo. Zmierzam właśnie na stację promów, skąd przepłynę sobie na Kowloon i stamtąd z TST dokładnie będę oglądać Festiwal Świateł. Okazuje się zresztą, że to już ostatni pokaz w tym sezonie, a ja jeszcze w tym roku nie miałam okazji w ogóle go podziwiać. Także całe szczęście, że dzisiaj wygooglowałam sobie to wydarzenie i uda mi się na nie załapać. No to lecę, żeby Natalia na mnie nie musiała zbyt długo czekać. Promy w Hong Kongu są chyba jednym z najtańszych środków lokomocji. W miejsce, do którego teraz zmierzam, mogę dotrzeć też metrem, ale przejechanie jednej stacji metrem kosztuje około 14 dolarów hongkońskich, czyli jakieś 7 złotych. Natomiast przepłynięcie promem kosztuje chyba 2,5 dolara. Różnica jest naprawdę bardzo duża, a poza tym na promie po prostu jest przyjemniej. Na wypadek, gdyby ktoś miał problemy ze znalezieniem miejsca, do którego chce się dopłynąć, to tutaj są wszędzie tabliczki. Ja muszę wziąć przystań siódmą.
If I give my heart to you, will you handle me with care?
Dotarłam w końcu na TST i jeszcze 20 minut do pokazu. Chodzę właśnie z Natalią i szukamy jakiejś fajnej miejscówki, żeby ładnie wszystko było widać. Tak sobie chodzę i chodzę, nagrywam, gadam sama do siebie i zgubiłam Natalię. Całe szczęście Natalia jest blondynką, więc dosyć łatwo ją znaleźć. Udało się uciec od tłumu, ale niestety światło nie jest najlepsze. Zaraz się zacznie pokaz, a my siedzimy sobie na schodkach takich portowych. Siemano. Jest elegancko i przynajmniej ładnie wszystko widać.